Zanim zaczniemy, jeżeli szukacie tanich i sprawdzonych coinsów do FIFA piętnaście, polecam Solo Gaming, gdzie możecie zapłacić przelewem, PayPalem albo Bitcoinem, a wpisując kod JcobPlay macie pięć procent taniej. Link w opisie, polecam. Pierwsza paczka i Messi, no. <laughs> O!
Fellaini widziałem.
<laughs> Pogba i Benat w jednej paczce inform. <laughs> Druga paczka! Dziękuję, dziękuję.
Pedro. To już masz dwóch powyżej.
Pogba i... Y, Pogba jest powyżej pięćdziesięciu?
Tak, to. Ribery, stary, pięćset siedemdziesiąt siedem.
O! Inform Fernandez. Mam drugiego informa. Jej.
Hazard jest droższy od Ribery'ego o dziesięć tysięcy. Trollololo.
O! Inform Huntelaar! <laughs> Trzeci inform dzisiaj i on jest naprawdę dużo warty, ale niewystarczająco, żeby pokonać Lacha.
Ej.
I widzicie, o tym właśnie mówię. W wojnie na paczki, nawet jeżeli kogoś... Bo to on ile kosztuje teraz? Czekaj.
dwieście czterdzieści pięć. Huh.
No, dwieście czterdzieści pięć. To pomimo tego, że cholernie się cieszę, że go trafiłem, to nie potrafię tego, bo i tak wiem, że przegrałem.
Jeszcze nie przegrałeś, ale już trzy informy trafiłeś.
Ale trzy informy, no. Trzy informy. W sumie trafiłem jednego z najlepszych informów.
Trzy.
Huntelaar chyba jest nawet najlepszym informem.
Chyba najdroższy jest.
No, ale najdroższym. No, dobra. G G Jacob. Znaczy G G Lachu.
Skończyłeś?
Pozdro, pozdro Jacob, tak.
Yes!
Yeah. cztery dwa i znowu muszę nadrabiać, a tak się starałem. A tak się starałem.
To teraz trzeba jeszcze zrobić coś takiego.